Najlepszy mieczyk. Jest w mojej rączce. Siema widzowie, witam, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony KaMpeRR oczywiście. Witam was na serwerze Strumyk Modowo. Co tu mogę więcej powiedzieć? Serwer tak mi się spodobał, na samym początku też bardzo bym chciał podziękować Nitashiemu za to, że mnie dodał. Tak mi się podoba, tak się wciągnąłem w gierkę i śmiało mogę powiedzieć, że jako jedyny na serwerze mam tą głowę yy, smoka. Nie wiem, kto mnie przegoni, kto dogoni i będzie miał drugi tą główkę, ale jestem pewny, że jestem jako pierwszy. I tak sobie biegam po prostu, śmiesznie jest, tak mi się dobrze gra. Na samym początku chciałem was poprosić o to, żebyście zostawili łapeczkę w górę, suba na kanale, jeśli ktoś tego nie robi, no bo subskrybując mój kanał będziesz wpadał na streamy, które są codziennie, codziennie, dwa razy dziennie właśnie z tego serwera. Streamujemy rano i wieczorem. W tym odcinku chciałem wam pokazać, tak wiecie, pogadać troszeczkę, oprowadzić was, jak tutaj moja gra na serwerze wygląda, co osiągnąłem. Raczej ci, co siedzą na streamkach, to wiedzą, co mam, czego nie mam, ale pokażę wam, co udało mi się zrobić, no tak plus minus w pięć godzin grania na serwerze. Tak wygląda moja baza. No nie jest to coś niesamowitego, nie ukrywajmy, ale zrobiłem sobie taką miejscóweczkę, żeby było to, co jest najważniejsze, czyli krowy. Krowy są po to, żeby y, było co jeść. Y, trzcina na książki, no i to w sumie tyle. Moje itemy takie, takie są, wiecie, no bez szału, ale jedna rzecz jest na pewno jedyna na serwerze, a jestem też pewny, że jestem pierwszą osobą, która zrobiła ten miecz. Widzowie, już potwierdzone, tak? Robimy ten miecz i jesteśmy totalnymi szefami. Nikt nie ma tego miecza. Jesteśmy pierwszą osobą, która ma miecz i głowę smoka. Jasne, że tak? Proste, że tak. Nie wiem, czuję się jak totalny szef i co tu może pójść nie tak? Co tu może pójść nie tak? Rozumiecie, o co chodzi? Najlepszy mieczyk. Najlepszy mieczyk. Jest w mojej rączce. Nie, no jest totalny, totalny, totalny szef. Ten miecz jest takim sztosem, nie dość, że on ma atak speed taki, wiecie, że bijemy jak na wersji jeden osiem, że cały czas można bić, a nie jak ze zwykłego miecza, że jest taki wielki cooldown. To jeszcze ma trzynaście ataku i robi się go fest ciężko, bo yy, robiliśmy go, musieliśmy zabić dwa, dwa withery, Plus znaleźć Blaze Rody, gdzie to była największa zabawa na streamie z Blaze Rodami, no bo znaleźć twierdzę to było wyzwanie życia. Oczywiście tej twierdzy i tak nie znalazłem, no bo niestety twierdza mnie przerosła w grze. No to znalazłem jakiś biom, który, na którym się respiły blazy i to było, to mnie uratowało na szczęście, dzięki czemu właśnie mam ten miecz i będziemy ten miecz robili na ostry sharpness, bo wydaje mi się, w sensie jeszcze nie biłem tym mieczem, bo mi, nie ukrywajmy, trochę szkoda, póki nie mam mendingu czy czegoś, to nie chcę go używać, więc jest w takim stanie, jaki jest, ale wydaje mi się, że uderzając z tego miecza automatycznie jest fire aspect. I wiecie, ten mieczyk ma fire aspect taki, że przeciwnik nie może się ugasić, więc to jest tak O P, że jedyna opcja, jak może się ugasić, no to podlać wodę, ale tak to jeśli bym go uderzył i on wody nie ma, no to on będzie się palił cały czas i cały czas, aż do śmierci, więc to mi się bardzo podoba. Ten mieczyk ma naprawdę ogromną szansę być po prostu mistrzowski, gdzie nawet nie będę potrzebował mieć seta, aby pokonać przeciwnika. Bo na serwerze też, jeśli ktoś nie wie, jest coś takiego, że są nieskończone enchanty, w sensie nieskończone enchanty, które można połączyć w kowadle, że nie wyskoczy wam, że jest za drogo, nie? Więc tak obliczałem, że jeśli będziemy enchantowali to czystymi książkami z sharpnessem, to możemy dołączyć nawet do jakiegoś sharpnessa dziesięć jedenaście, yy, gdzie ten sharpness, no nie ukrywajmy, ten miecz będzie zabijał co drugą osobę na, na hita. No bo, no nie ukrywajmy, na razie jest początek jakby serwera, ludzie nie mają idealnych zbroi, nikt w sumie chyba nie ma żadnych perfekcyjnych tam zbroi, gdzie w ogóle, żeby stworzyć idealną zbroję, to pokażę wam yy, na przykład, na przykładzie tego, skąd to się bierze. Jeśli ktoś wie w ogóle, grał na tych modyfikacjach i wie, skąd się bierze te gemy, to chętnie bym poczytał, bo zrobienie netherite'owych butów jest easy. Mamy nawet przygotowane pod to, wiecie, też tapki, ale znalezienie tych gemów jest to tak hard, tak ciężkie, że nie jestem w stanie. No po prostu kopię i kopałem i kopałem, no i nie wiem, gdzie to jest, więc lipa jest ciężka. Widziałem tam, że y, papier i cyfer, którzy mają dosłownie obok bazę, mają to w skrzynkach, ale jeszcze nie miałem okazji się zapytać, w którym miejscu on to znalazł. No bo jak to nagrywam, jest dwudziesta czwarta i pewnie na, na następny dzień będzie ten odcinek, więc prędzej wy mi powiecie, niż tutaj się spytam chłopaków, skąd te gemy dokładnie dropią, ale pokażę wam, co oni tutaj w tej skrzynce mają, bo piglina mają. Ale no dobra, to jest dobra mordeczka, patrzcie to. Nie wiem, skąd to jest wzięte, ale to by mi tak uratowało tyłek, bo jeśli mielibyśmy coś takiego, no to już wtedy robimy perfekcyjny secik. No i też jest pytanie, czy opłaca się wchodzić w Unbreaking, no bo Unbreaking też zabiera jakby nam tę możliwość łączenia w kowadle. No nie wiem, jest to bardzo kwestia sporna, ale ogólnie na sam serwer jest tak dużo pomysłów, tak dużo pomysłów jest, co możemy tutaj zrobić i ja się jaram niesamowicie. Wydaje mi się, że no, że będzie po prostu mocno fest. Yy, ten se ginie w ogóle w tych, więc też to jest kwestia do was, ale widzowie na czacie mówili na streamku, że jednak warto zrobić ten unbreaking, że ten unbreaking się przyda pod takim względem, że wiecie, że te sharpnessy będą bardzo sety orały. Czy to prawda, czy nie? Prostym przykładem jest tutaj, że mam banię Protection siedem, Unbreaking pięć i ten unbreaking bardzo niszczy level. Tak samo mam dwa y, ko-, ko-, y, kill-offy. Pokażę wam na przykładzie, jak to działa. Masz kill-off taki i taki. One są identyczne, prawda? One są identyczne. Y, Fortuna cztery, wszystko, nie? Tylko ja już ich nie mogę połączyć, No bo nie ma możliwości wbita, wbicia sobie fortuny piątki i unbreakingu piątki i wydajności szóstki. No po prostu jest to za drogie. Ma być update na serwerze taki, że te możliwości enchantowania będą troszeczkę większe. Oznacza to, że w kowadle będziemy mogli włożyć sobie możliwość enchantowania nawet itemku tam chyba do czterdziestego, za czterdziesty piąty poziom czy coś takiego, nie? Gdzie to w normalnej grze jest oczywiście niemożliwe, bo tam do trzydziestego czwartego chyba maksymalnie można sobie połączyć w kowadle, a teraz będzie to powiększone do czterdziestego, czyli te, te enchanty będą o wiele, wiele mocniejsze. No ale aktualnym priorytetem jest y, zrobienie master miecza na serwerze, bo jeśli miecz będzie perfekcyjny, to, no to już na, to tak naprawdę nic nie będziemy potrzebowali. Obojętnie jak ktoś nas zaatakuje, bo jeśli wiecie lub nie wiecie, no to widzowie ze streamów mogą yy, zlecić atak na jakiegoś innego streamera yy, i jeśli ktoś by mnie na przykład zaatakował, no to nie oszukujmy się, ale z takim mieczem, no to mogę go zabić w ciągu chwili, więc to jest aktualny priorytet na serwerze jakimś, na którym będę się skupiał. Pewnie jutro na streamie, czyli no wiecie, codziennie są streamy, czyli pewnie na jakimś streamie się za to wezmę i będziemy chcieli wbić tego y, sharpnessa, jakąś dyszkę czy coś, no i potem zobaczymy, jaka jest moc tego miecza. Wydaje mi się, że będzie dobrze. To był taki pierwszy odcinek, taki wiecie, pogadankowy, chciałem wam opowiedzieć co i jak jest tutaj na serwerze tworzone, yy, jak się dostałem, że w ogóle gram, bo wiele osób nie wie co. Dziękuję bardzo za uwagę. Pamiętajcie o tym, że możecie zostawić tego suba, yy, suba, bo przede wszystkim ten subik jest fajny, bo wiem, że wiele osób ogląda, nie subskrybuje, na streamach nie wchodzi, to jednak jest ten do, duży, duży, duży plusik, nie? Więc nie przedłużam. Dzięki, na razie i siema.